Marvis Mobile Homes. Domki letniskowe dla całej falubazowej rodziny.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor.
Cześć Falubazy, ja nazywam się Weronika Tołoczko, a Wy oglądacie program Piąte Okrążenie. Zaczynamy! Stelmet Falubaz Zielona Góra z pierwszą porażką na swoim koncie. I chociaż zielonogórzanie nawiązywali walkę na bydgoskim torze, to niestety nie udało się obronić punktu bonusowego.
Ty znasz ten tor, ciężko ci tutaj było trafić z przełożeniami, musiałeś czego szukać, czy od początku wiedziałeś, na czym jechać?
Znaczy na motocyklu wiedziałem, przełożenia wiadomo, liczyłem troszkę na próbę toru, ale no jechał Max, który nie jeździł tutaj praktycznie ani razu i Ron Tungate, więc musieliśmy jakby założyć to, co myśleliśmy i w sumie dobrze trafiliśmy, chociaż mówię, nie było problem z przełożeniami, tylko obrać prawidłową linię na drugim łuku jak ja, więc troszkę tych pozycji natraciłem niestety, ale cóż, no starałem się jak mogłem.
13 punktów, bardzo solidny występ, ale czego tutaj zabrakło dzisiaj?
No myślę, że bardziej jeszcze wyrównanej drużyny, tak? Wiadomo, każdy ma swoje jakby takie jakby role w zespole i trzeba się z nich też wywiązywać, żeby drużyna wygrywała. Dzisiaj było z tym różnie, ale no staraliśmy się jak mogliśmy, tak? No to jest sport motocyklowy i tutaj też zawodnik, ale motocykl też musi być świetnie dopasowany, więc jedziemy dalej, jedziemy dalej, to jakby nie jest koniec, to jest dopiero początek tej drogi i wiadomo, że walczymy o to, żeby jak najlepiej być rozstawieni w playoffach, a później będziemy walczyć już jakby na całe, no teraz walczymy już też na całego, ale no myślę, że jeszcze do tej formy, która byśmy chcieli, jeszcze troszkę brakuje, więc musimy trenować.
Panie trenerze, no planu na dzisiejsze spotkanie nie udało się wykonać, więc jakie wnioski można wyciągnąć z tego?
No na pewno gospodarze pierwsze cztery biegi pojechali fantastycznie, bo dwa razy po 4-2, dwa razy 5-1 wygrali, nam odskoczyli na odległość punktową, którą staraliśmy się zniwelować w trakcie. Trochę się to udało, no ale jeden punkt zabraknął, żeby no, strony rozeszły się bez bonusa, tak? Na pewno wnioski są wyciągnięte, bo widać, kto jedzie. Ten tor był też inny niż zazwyczaj, bo był twardy, nie sypał się tak, nie można było po dużej tyle atakować, co zazwyczaj tutaj w Bydgoszczy. No ale już no, jesteśmy o tą lekcję mądrzejsi i tak to wygląda.
Bardzo ciężkie spotkanie dzisiaj było. Myślę, że wszyscyśmy się męczyli. Ja miałem raz dobry bieg, raz gorszy. Sam nie wiem, mi się wydaje, że tor się za dużo zmieniał i dużo kombinowaliśmy z ustawieniem.
A opowiedz mniej więcej o tym, jak ten tor się zmieniał właśnie.
Mi się wydaje, że raz jak było w porównaniu, to więcej wody dostał, to bardzo fajnie trzymał. Później jak wysychał, to mi się wydało, że se robił taki jakby śliski, jaki beton, gdzie nic nie trzymało. Sam nie wiedziałem, gdzie będę szybciej, raz mi jechało po szerokiej, raz przy krawężniku, to cały czas szukaliśmy ustawienia i idealną ścieżkę.
W niedzielę po meczu z Orłem Łódź spotykamy się na tym torze i o godzinie 15 ruszamy do Zatonia w ramach czwartego falubazowego rajdu rowerowego. Udział w rajdzie potwierdzili już żużlowcy Stelmet Falubazu Zielona Góra, a my liczymy na dużą frekwencję kibiców. Zobaczcie, jak bawiliśmy się na wcześniejszych edycjach rajdu. W sobotę o 16:30 mecz rewanżowy z Orłem Łódź. Na łódzkim torze padł remis, a oto awizowane składy na ten pojedynek. Posłuchajmy przedmeczowego komentarza trenera Piotra Żyto i Krzysztofa Buczkowskiego.
Panie trenerze, czy zgodzi się pan z taką tezą, że Orzeł Łódź to jest drużyna, po której trochę więcej się spodziewano, a jednocześnie też drużyna, której nie można lekceważyć, taka chyba najbardziej nieprzewidywalna w tej lidze?
Sam obstawiałem, że mogą być czarnym koniem. Na razie im nie idzie, ale to jest niepowiedziane, że się tutaj nie zmobilizują. Tam prezes Skrzydlewski jakieś ruchy zrobił i myślę, że przyjadą tutaj zmotywowani. My zresztą, tak jak przez cały sezon mówiłem, nie lekceważymy żadnego przeciwnika, bo jedziemy, staramy się jechać swoje. <clears throat> Także myślę, że szykujemy się do tego meczu tak jak do każdego innego. Tutaj nie ma jakiejś taryfy ulgowej. Wszyscy jeżdżą w zawodach. Dzisiaj mamy trening, także wszystko jest starym torem idzie.
Szacunek dla zespołu rywala, tak, ale chyba obaw nie ma, tak, przed tym Orłem.
Zawsze są obawy, bo to różnie bywa. Przed Gnieznem też nie było obaw i szacunek był i tak wyszło. Dlatego naprawdę tutaj obaw takich dużych nie ma, no ale jednak trzeba się sprężyć.
Czy te warunki pogodowe, bo wiadomo, dzisiaj już jest bardzo gorąco, natomiast te temperatury maksymalne mają być właśnie jutro i w niedzielę. To może mieć jakiś wpływ na to, jak będzie się ten mecz układał, no bo chyba nie będziecie mieli możliwości przetestowania sprzętu aż w takich wysokich temperaturach.
Mamy tutaj dwóch toromistrzów, Przemek Warecki i Adam Kraszewski, którzy już od wczoraj przygotowują ten tor, bo każdemu się wydaje, że tor to jest tylko zarównać i wszystko gra. Staramy się robić <clears throat> podobnie, przygotowujemy zawsze na treningi tor taki, jak ma być na meczu. Przynajmniej staramy się to robić. Pogoda na pewno, to ciepło, to słońce nie pomaga, bo no wysusza ten tor jednak, to trzeba lać go wodą. Mamy już takie swoje procedury, mają toromistrzowie, którzy to przygotowują. Na godzinę 10 był tor już przygotowany tak jak do meczu. Będziemy jeszcze, na 12 będzie przygotowany tak jak się należy, bo 4 godziny przed meczem przyjeżdża sędzia, odbiera tor, także tu musimy mieć wszystko tak samo jak w dniu meczowym. Będziemy go jeszcze tam dodatkowo <laughs> ulepszać później, ale ogólnie jest tak, że nie ma czegoś takiego, że traktor zjeżdża, trening się zaczyna. Wtedy już tylko jeździ polewaczka, bo tak też w meczu jest, że 4 godziny przed już żaden sprzęt nie może wyjechać oprócz polewaczki, także tutaj wszystko jest pod kontrolą.
Ostatnie pytanie, czy jest taka chęć wewnętrzna u Pana, a też w całej drużynie, żeby zrehabilitować się, żeby zmazać plamę gdzieś po tym meczu sprzed tygodnia, czy w ogóle już ten mecz w Bydgoszczy wymazaliście z pamięci, jedziemy dalej, bo tak naprawdę i tak wiadomo, że te play-offy będą najważniejsze w tym sezonie.
Było to dla nas dobre doświadczenie, bo widać było, że ci, co jadą, to jadą dobrze. Miał problemy Tungate, Z początku jechał, potem w 14 biegu, gdyby był nieprzerwany, też może by wygrał, no ale to musi być powtarzalność, tak jak u Frika czy u Krzyśka Buczkowskiego. Janek kolejny mecz na swoim poziomie pojechał, bo to też nie można powiedzieć, że słabo. Znaczy była plama, z przebiegu meczu mogliśmy spokojnie ten bonus wybronić, bo też straciliśmy pozycje, na których zawodnicy jechali. No ale przeciwnik przygotował tor twardy dosyć, inny niż zazwyczaj był w Bydgoszczy. No i tyle. No a czy to była plama? Nie wiem, wydaje mi się, że to było rozpoznanie takie. Pojechaliśmy na ten mecz, żeby zobaczyć, jak gospodarze przygotowują tor. Być może w playoffach będzie inaczej. Będą chcieli też nas czymś zaskoczyć, ale to już się nie damy.
O pozycję juniorską chciałem zapytać, bo jedzie Tuft, a nie Ragus. To jest taki sygnał dla Fabiana, że no nazywając rzecz po imieniu, musi się brać do roboty?
No jest sygnał taki, że Fabian był na razie niezagrożony, bo Nile leczył kontuzję, nie było go. Teraz w meczach w poniedziałek DMPJ pojechał bardzo dobrze. Dzisiaj jeszcze w tym momencie trwa ostatnia runda eliminacyjna DMPJ-ów, gdzie Nil ma po czterech biegach 11, a Ragus i Rempa po 10 punktów. Także no, myślę, że ta zmiana na pewno podbuduje Nila, który się dobija do składu, a będzie miało też wpływ na może Ragusa, chociaż naprawdę chłopak się stara, bo nie można powiedzieć, że nie. Jest pod opieką Piotra Protasiewicza, Grzegorza Protasiewicza, mechanika. Ma silniki od Piotra. No, widać, że gdzieś coś utknęło być może w głowie i po prostu muszę powiedzieć, że w zeszłym roku nawet jechał lepiej niż w tym roku i to widać, także tutaj działamy. Mamy tą możliwość teraz zmienić go i taka decyzja też jest.
Panie Krzysztofie, w takim razie jaka atmosfera, jaki klimat przed meczem, który teoretycznie wydaje się łatwy, ale po meczu, w którym przegraliście w Bydgoszczy?
Znaczy jakby ten sezon pokazał, że nie ma takich łatwych meczy, jak to nazywacie, i tutaj się przygotowujemy do każdego tak samo. Jaka jest atmosfera? No myślę, że dobra. Myślę, że dobra, jakby po meczu w Bydgoszczy minęło już troszeczkę czasu, nie ma co jakby za bardzo tego rozpamiętywać i jedziemy dalej po prostu. No mówię, runda zasadnicza jest jakby jeszcze trochę meczu zostało i nie wszystko zostało jeszcze rozstrzygnięte.
Czy ten mecz w Bydgoszczy i porażka, ja jednak wrócę do niej, mimo wszystko mogła trochę podziałać mobilizująco w kontekście kolejnych spotkań, czy to jest zamknięty etap zupełnie?
Z jednej strony mobilizująco na pewno tak, no bo jakby przegraliśmy tam naprawdę wszystko i 2 punkty duże i bonus.
No tam jakby było niewiele brakowało, żeby ten bonus jakby uratować, ale niestety się nie udało. A druga strona, no też trzeba troszeczkę spokoju, no to nic wielkiego się nie zdarzyło i jedziemy dalej, jesteśmy jakby dalej w tym samym miejscu, co byliśmy, więc cóż, jedziemy na pewno w sobotę o zwycięstwo i zobaczymy, jak to jakby następne mecze się rozstrzygną.
Łódź trochę zaskoczyła in minus, bo mówiono o nich przed meczem, przed sezonem, że to ma być trochę taki czarny koń, który zagrozi tym wielkim faworytom, a oni jednak częściej przegrywają niż wygrywają.
Znaczy trudno powiedzieć, bo jakby te nastroje we wszystkich drużynach się zmieniają z meczu na mecz, tak? Jakby tutaj zremisowaliśmy mecz pierwszej kolejki u siebie z Gnieznem, później Gniezno jechał u siebie z Łodzią i Łódź wygrała w Gnieźnie, więc taka mieszane te jakby wyniki są, ciężko do przeanalizowania, ciężko jakby do rozstrzygnięcia, czy do przewidzenia, ale no cóż, no jedziemy, no jesteśmy jakby musimy ten sobotni wygrać i kolejne, tak więc musimy jakby wziąć się do roboty.
Ja bym chciał o pogodę, która ma być jutro, bo dzisiaj jeszcze chyba tak gorąco, wszystko na to wskazuje, nie będzie jak jutro. Jutro te temperatury mają być bardzo, bardzo wysokie, a pewnie jeszcze w takich warunkach w tym roku sprzętu testować nie mogliście. To będzie miało jakiś wpływ i to w zasadzie jest problem, czy może być problem i dla Was, i dla Łodzi, ale pytam, czy to może mieć znaczenie w kontekście całego meczu.
Nie wiem, czy może mieć. No <laughs> jeździliśmy nieraz już w takich warunkach, czy to było 30, czy ponad 30 stopni. No co prawdę powiedziałeś, że pierwszy raz w tym roku, tak? I myślę, że to nie będzie jakiś miał decydującego wpływu. No jakby tutaj chodzi o to, że jesteśmy jakby dobrymi zawodnikami, mamy dobry sprzęt i przystosowanie go do własnego zielonogórskiego toru nie powinno stwarzać nam problemów jakby w danym meczu, więc myślę, że dzisiaj jest jeszcze trening, jest przed meczem próba toru. Kto będzie jakby potrzebował, to jakby będzie skorzysta. No ja jakby jestem za tym, żebym ja skorzystał z tej próby toru i dla mnie to było super, ale też jest ważna drużyna i zobaczymy, kto będzie jakby w większej potrzebie, czy ktoś w ogóle w takiej będzie, a jak nie, no to super.
A wy jako drużyna już tak w 100% się z tym torem zielonogórskim dogadaliście, bo wiadomo, że początek sezonu to był taki, można powiedzieć, nawet trudny w tych meczach domowych. Czy po tym Rybniku już można wysnuć taką tezę, że ten tor jest takim 100% atutem Falubazu, czy to też się w sumie jutro okaże?
Nie wiem, czy do końca można się tak jakby z torem zgrać w 100% w każdym meczu, tak? I przez cały sezon. Miejmy nadzieję, że my te słabsze mecze w Zielonej Górze mamy już za sobą i teraz już będzie tylko lepiej.
Jutro mecz z H Skrzydlewska Orłem Łódź. Początek pierwszego biegu zaplanowano na godzinę 16:30. Bramy stadionu zostaną otwarte o godzinie 15. Wtedy wystartuje też strefa falubaziaka z atrakcjami dla najmłodszych kibiców. Kasy biletowe będą natomiast czynne od godziny 14:30. Bilety w sprzedaży w serwisie biletynafalubaz.pl oraz w stacjonarnym sklepie kibica, który w sobotę będzie czynny od 10 do 14. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym odcinku Piątego Okrążenia. Przed nami weekend na maksa. W sobotę widzimy się na meczu, a w niedzielę na czwartym falubazowym rajdzie rowerowym. Do zobaczenia i do usłyszenia.